Cześć! Witam Cię bardzo serdecznie. Zapraszam Ciebie na film pod tytułem Wybierz kartę. A podtytuł tego filmu jest: jaka sytuacja wydarzy się w Twoim życiu w okresie 2 tygodni od dzisiaj. Ale to dzisiaj to nie jest ta data, kiedy nagrywam film, tylko dziś to znaczy ten moment, kiedy Ty wchodzisz na ten film. Może to być jakikolwiek miesiąc, jakikolwiek rok i 2 tygodnie od tego momentu. To znaczy film jest bezterminowy. Potasujemy teraz karty i zobaczymy, co Wszechświat chce Ci powiedzieć. Mam nadzieję, że dokonałeś wyboru. Przejdziemy do pierwszej grupki. Jeżeli wybrałeś tą opcję, to tutaj są Twoje karty. Mamy dwójkę pentakli, króla buław i piątkę denarów. I teraz tak, co się wydarzy w przeciągu 2 tygodni? Będzie to sytuacja związana z pragnieniem czegoś. Zaczynamy od piątki pentakli, tak? Będzie ci czegoś brakowało, będziesz się smucić, będziesz chciał chronić to, co masz, bo to będzie dla ciebie najważniejsze. Ochrona tego, co kochasz. Będziesz czuł, że chcesz mieć więcej, że jest za mało, może związane być to z pracą, może właśnie być, skądkolwiek masz te dochody, tak? Z jakiego źródła. Możesz się martwić, że nie masz wystarczająco, może to chodzi o jakieś podwyżki, cokolwiek, paliwo idzie w górę, tak? To znaczy będzie to okres, ten właśnie się wydarzy, że będziesz się martwił i postanowisz zmienić swoją sytuację.
Sytuacja będzie na tyle dla ciebie się wydawała nieciekawa, że będziesz brał pod uwagę jakąś opcję drugą. I to wnosi dla nas dwójka denarów, która mówi, że masz jedną sytuację, ale dodatkowo coś dochodzi do tego i próbujesz żonglować, próbujesz zrównoważyć to z tym, nic nie chcesz utracić, to i to jest ważne, ciągniesz jak najdłużej to i to. To znaczy sytuacja będzie nieciekawa, ale ty znajdziesz złoty środek z tej sytuacji. Dajmy na to, jeśli masz jakąś pracę, a myślisz sobie, że w tych warunkach, w tym czasie fajnie by było, żebym sobie zrobił taki taki kurs, bo to jest na topie. No i wtedy się zastanawiasz w dwójce denarów, tak? Tu ileś tam godzin w pracy, jak ja znajdę czas na kurs, ale nie mogę stracić pracy, ten kurs też jest ważny i no i próbujesz. I to tutaj być i być tam. Ale to są denary, to są też związki międzyludzkie. Może to być tak, że masz na przykład jakiś związek, jakieś partnerstwo, cokolwiek, coś ważnego dla ciebie i pojawia się w tym czasie też coś drugiego i próbujesz utrzymać i to, i tamto. Nie jesteś gotów cokolwiek z tego stracić, ponieważ to i to jest dla ciebie bardzo ważne, w sumie najważniejsze, ponieważ masz jakieś plany, tak? Chcesz coś kontynuować, ale mając i to, i to. Nie jest dobry moment na utratę, na rezygnację z czegoś. Będziesz ciągnął jak najdłużej właśnie to. Przychodzi nagle w tym momencie król buław, który <laughs> przez 2 tygodnie ogrzeje to wszystko. Fajnie, że on przychodzi z tym płomieniem, tak? Pojawia się. No i to jest dla ciebie czas przez te 2 tygodnie, żeby zastanowić się nad rozwojem. Może pewnych cech w tobie, osobowości. Jeżeli to jest związane z ogniem, tak, to na pewno to jest nic ognistego. To patrzymy wtedy, jeżeli on się pojawia, to znaczy, że czas, żeby ta sytuacja się naprawiła, to rozwinąć inne u ciebie cechy, bo ogniste to już masz temperamentne. To teraz tak, potrzebne są te inne, serdeczność, wierność, tak, stałość, to co dają na przykład znaki zodiaku inne, tak, na przykład z kielichów czy tam z denarów, tak. Tutaj jest czas właśnie, żeby tym się zająć, żeby dążyć do realizacji jakichś tam celów, co miałeś, tak. Jeżeli ten właśnie przychodzi, to jest czas, żeby Z pewnością swoją, z tym temperamentem, daną sytuację rozwinąć tak, żeby z niej wyjść. Wnosisz ten ogień, ale w tej sytuacji potrzebne są inne rzeczy, które wnoszą z koloru inne karty, których tu nie ma. Na przykład musisz rozwinąć jako w królu, tak? W tym królu buław. Ten pomysł, który ma król mieczy. To serdeczność, którą ma król denarów i król kielichów. I to twardo stąpanie po ziemi i plany, które ma król denarów, tak? To znaczy, że musisz w tym czasie, przyjdzie ten moment, że postanowisz właśnie, żeby tą sprawę poprawić, pokierować się też i umysłem, i twardością postanowienia, że nie możesz się poddawać. A wynik będzie dobry, bo to jest, ta karta to jest karta rozwoju, to jest gotowości otworzenia się na wszystkie twoje ważne cele w życiu. A twoim celem jest poprawienie tej sytuacji, która jest w piątce denarów, tak? To jest twoim celem, chcesz wyjść z tej sytuacji i ta pomysłowość w królu buław rozwiąże to. Ja widzę, że to będzie związane właśnie z czymś dodatkowym, żeby utrzymać w swoim życiu więcej niż jedno. Bo dwie krowy więcej ci dadzą mleka niż jedna, tak? Jak najdłużej. I ta sytuacja będzie się poprawiać. Także tutaj coś dobrego, właśnie coś dobrego, kochani. Zobaczymy sobie teraz drugą kategorię. No i tutaj mamy piątkę buław, mamy króla kielichów i mamy wisielca. I teraz jaka sytuacja wydarzy się w Twoim życiu w okresie 2 tygodni od tego momentu, gdy weszłeś na ten filmik? Widzę, że będziesz musiał dużo przemyśleć, obmyśleć jakąś strategię, jakiś plan odnośnie czegoś. I teraz tak. Uważam, tak czuję, podobnie zauważycie, że dzisiaj inaczej interpretuję karty, bo troszeczkę inny zamysł mój był. Tak samo jak w pierwszej kategorii, tam była karta, którą musieliśmy wyciągnąć, żeby powiedzieć, co wnosi król buław, a czego mu brakuje. Tak samo jest tutaj. To jest też w tej samej pozycji, to znaczy osoby, którą ty jesteś. Osoba, która jest bardzo dobra, która dba o wszystkich naokoło, w tym mówi król buław, tak? Troszczysz się o wszystkich. Wszyscy są dla ciebie ważni, może nie wszyscy na jako świat, ludzie, ale ci, co są dla ciebie ważni, na przykład rodzina, tak? Każdy jest ważny, każdego się martwisz, tak? O każdego O każdego dbasz, a czasami może zapominasz o sobie w tym wszystkim. Bo to jednak jest ta ogromna troska w nim, ogromna dbałość o ludzi, których kocha, tak? To znaczy tego ci nie można zarzucić, że ty zaniedbujesz kogoś, jeśli kochasz. Dbasz się, troszczysz. Cały czas myślisz o tej osobie, żeby u niej wszystko było dobrze, tak? I ja myślę, że jakaś sytuacja w przeciągu 2 tygodni będzie, którą będziesz musiał to dobroć serca schować na chwilę. Położyć gdzieś tam, powiedzmy w kieszeni i pokierować się czymś innym. Umysłem bystrym, co ma król mieczy, i król buław ma taktykę. Bo dla ciebie to będzie potrzebne. Tutaj dobroć serca nie zadziała w tej sytuacji. I to będzie ta bardzo ciekawa sytuacja. Najpierw tak jak miecze, tak? Tak samo masz wisielec. On się powiesił, tak? I cała ta krew z wszystkich kończyn spłynęła do głowy. Pomyśl, jak te komórki są ukrwione, jak on teraz dobrze myśli, tak? Teraz dopiero może przemyśleć. On może tutaj nie za dużo działa na tej karcie, ale za to bardzo dużo myśli, to nie traci czasu. I teraz będziesz musiał przemyśleć przez te 2 tygodnie, obrać pewne działanie, żeby wyjść z sytuacji danej obronną ręką. Coś, ktoś albo coś nie będzie w stanie z tobą się dogadać. Nie będziecie mogli znaleźć wspólnego języka. Może być konflikt między wami. I ty w tej sytuacji będziesz musiał pokierować się czymś innym niż ciepłem. Będziesz musiał wziąć się w garść, jak to mówi się, tak? I pokazać się jakby z innej strony. Ta sytuacja, ona nadszedł taki jakby czas przez te 2 tygodnie, nadchodzi, tak? By doświadczyć tej dwuznaczności strony tej twojej całej osobowości, tak? Bo każdy ma i ciemną stronę, i tą jasną. Jasnowidzenie i czarnowidzenie, tak? Ty musisz teraz doświadczyć tego czegoś innego, bo każdy z nas. I to jest ta sytuacja trudna, jest dla ciebie tak jakby lekcja w sumie. To wygląda tak jakby lekcja, która ma ci czegoś nauczyć. Ma ci coś ci uzmysłowić, pomóc coś. Musisz się jakby wczuć, do czego cię coś doprowadziło, czuję. I tak jakbyś musiał z siebie wykrzesać pewne cechy, których nie za często używasz. Ta sytuacja spowoduje to, no i będziesz musiał niestety inaczej się zachować.
To jest bardzo interesujące, także zobaczymy, jaka to będzie sytuacja, prawda? Także życzę Wam wszystkiego dobrego. Ostatnia kategoria to jest ta buźka uśmiechnięta i macie świat, macie dwójkę kielichów i macie kartę siły. I jaka sytuacja wydarzy się w Twoim życiu w okresie 2 tygodni od momentu, kiedy słuchasz? No, jeżeli jest świat, może być taka sytuacja, że Ty poznasz kogoś, kto mieszka na przykład na innym kontynencie, gdzieś daleko. Może tę osobę poznasz na jakiejś stronce internetowej, na jakimś portalu randkowym, a może na jakiejś grupie gdzieś, no, gdzie można jakąś osobę <laughs> poznać, no może w gazecie, w ogłoszeniach, ale też może ktoś się do ciebie odezwać gdzieś tam na jakimś komunikatorze, ktoś, z kim może dawno nie rozmawiałeś, ktoś, kto mieszka może w innym mieście, kraju, właśnie może gdzieś za granicą, tak? Może być taka osoba. Może będziesz planował w tym czasie przez 2 tygodnie wycieczkę albo gdzieś emigrację, może jakiś gdzieś wyjazd, a może jakiś wypad romantyczny, albo może będziesz zastanawiał się gdzieś wyjechać za pracą, za miłością, albo w ogóle będziesz rozważał tak jakby szukania może nowej drogi w ogóle w innym miejscu, tak? W innym mieście, gdzieś indziej, bo może w tym miejscu, gdzie jesteś, to już czujesz się wypalony. Może jeżeli myślisz o zmianie pracy albo wyjścia na przykład z strefy komfortu, bo nie pracowałeś i pójścia do pracy, to też może świat z dwójką kielichów oznaczać właśnie nowy etap, jakąś umowę z kimś, może jakaś umowa właśnie będzie podpisana, jeżeli ci na tym zależy na przykład. Ale to są bardzo dobre karty tak naprawdę. Też pokazuje, że to zwiastuje świat, dobry czas, taki harmonijny, tak? Zwyciężasz, pomyślnie się coś tam zakańcza i wiesz, że to wszystko osiągnąłeś dzisiaj dzięki sobie. Te cele, które osiągasz, które już osiągnąłeś, do których dążyłeś, które już masz, tak, w ręku, to są dzięki twojej ciężkiej pracy. To znaczy, że jesteś bardzo zadowolony. I teraz jest czas pójścia dalej, o krok dalej, zacząć coś następnego, tak? No i znowu mamy potem cały cykl i zaczynamy od karty głupca. Bynajmniej tutaj coś fajnego cię czeka w tym okresie. Jeśli masz na przykład jakąś osobę na oku, tak? Albo jesteś w jakimś związku, to może cię nawet ze strony tej osoby coś bardzo miłego czekać. Może się w końcu oświadczy, a może wyzna ci uczucia, a może kogoś po prostu poznasz do kochania. Może jakaś bratnia dusza gdzieś się nawinie i będzie wam bardzo, bardzo miło razem.
Także te karty są naprawdę w trzeciej grupce są bardzo fajne. Karta siła pokazuje, że trzeba będzie stanąć twarzą w twarz z bestią, ale ta bestia to wiecie, nie dosłownie. Po prostu nie da się tutaj jakby przejść gdzieś tam niezauważonemu. Tylko będzie jakaś sytuacja, którą będziesz musiał sam rozwinąć. Dumę trzeba będzie schować do kieszenia i wszystko, wszystko inne, czym człowiek z reguły się kieruje w sytuacjach, kiedy osiąga szczęście. Jest taki dumny, wyniosły. Ale karta lwa pokazuje dla nas też, że no niestety tym nie możemy się unosić, tym honorem, dumą, ponieważ nie wiadomo, czy my jesteśmy tą dziewczynką, czy tym lwem, tak? Tu trzeba się uzbroić w siłę, w cierpliwość, właśnie żeby stanąć oko w oko z tym potworem, z tym lwem, z tym bestią, tak? Bo nie zawsze możemy być pewni w tej karcie, czy my jesteśmy lwem, czy dziewczynką. Dlatego tu na wszelki wypadek zawsze nie kierujemy się żadnym dumą, honorem. Tu zawsze dla nas potrzebna jest siła. Samozaparcie, dyscyplina, ogromna dyscyplina. To znaczy, że sytuacja, która się tutaj się pokaże u ciebie, będzie wymagała od ciebie twardości charakteru, postanowień. To będzie coś na pewno bardzo miłego. Jeżeli czekasz na przykład na związek, to może ktoś przyjść do tego związku. Jeśli czekasz na wyjazd, może ci coś się udać, tak? Może gdzieś, a może czekasz na przykład, może chcesz nauczyć się języka obcego, <laughs> tak? Może znajdziesz sobie dobrego korepetytora w dwójce kielichów, który cię będzie lubił, będzie cię uczył właśnie języka obcego. Także tutaj karty są naprawdę w trójce bardzo fajne. Dla wielu osób czuję, że jednak coś jest związane to z zagranicą, naprawdę. Nie wiem, może macie partnera, może rodzinę macie, może będziecie akurat, wiem, że to jest krótki czas, ale myślę, że w przeciągu 2 tygodni będziecie planować właśnie może wakacyjny wyjazd, chociaż ty może tego słuchasz w wakacje, bo to jest bezterminowy filmik, także ja nie wiem, kiedy ty to słuchasz, ale karty są naprawdę fajne, także życzę wszystkiego najlepszego. Wszystkie, wszystkie grupki były ciekawe i każdego coś fajnego, milutkiego, małego czeka. Także trzymajcie się, dbajcie o siebie.